A gdzie masz swojego chłopa?
Daj to Nataszce daj.
Gdzie masz chłopa?
Jeszcze pracuję. Będę musiała potem
O Jezus Maria.
Co ty gadasz?
pojechać po niego po prostu.
O Jezu.
O, dzięki. Co to za ciasto takie ładne?
Mm.
Naszka. A tutaj daj buziaczka.
Idź daj buziaczka cioci, przywitaj się ładnie.
Nie dasz buzi?
Idź tam, Natasza, idź tam.
Daj buziaczka cioci.
Cioci dasz buzi?
Mm.
Mua, jaki słodki. Ten też się będzie całował od razu.
Mm. Mm.
A Kamilkowi?
A ta jak daje. A Kamilek?
Dasz Kamilkowi buzi? Daj jeszcze raz.
O, jak oni się całują wszyscy.
Chodź tutaj, myszko, hej. Mua! Dawaj buziara jeszcze raz. Wszystkiego, wszystkiego, co najlepsze, zdrówka, pomyślności. Żebyś trochę dokuczała rodzicom.
Mhm, mało.
Żebyś zawsze fajna taka była słodka.
Co się mówi?
Dla niej ta koperta nic nie znaczy, no ale może dla was więcej.
Dziękuję. Dla Mai? Dobrze, dobrze.
A Gosia wie,
A co to jakieś te? Piosenki będziemy miały.
O nie.
O nie!
O, sieje je nowe.
Super, sieje nowe. Będzie się uczył po angielsku? A nie, to po polsku. Wow. Ciocia Ania jaka wystrojona pięknie. Ojejku, karteczka, no super.
Ona pognie, uważaj, nie?
Aha, to wsiał. To mamusia schowa, dobrze?
Tak sobie pomyśleliśmy, że jakbyście mieli na przykład, wiesz, chęć kupić w Argosie dużą transportową.